Anne-Marie Constant, Tajemnice starej szafy. Mała Eliska pojechała na wakacje do cioci Zosi. I byłoby bardzo przyjemnie, gdyby Eliska nie musiała spać w pokoju, gdzie stoi wielka, stara szafa. Jest bardzo brzydka i tak trzeszczy, że można się przestraszyć. W domu Eliski, gdzie mieszka razem z mamą i tatą, stoją zupełnie inne meble, białe i nowoczesne. Dziewczynka bardzo je lubi. Ale takiej szafy, jaką ma ciocia Zosia, Eliza nigdy nie widziała. Pierwsza noc w mieszkaniu cioci była po prostu straszna. Szafa skrzypiała i rzucała ponury cień na łóżko Eliski. Niezbyt dobrze wyglądasz, Elisko. Dobrze się czujesz? Spytała rano ciocia Zosia. Nie, ciociu. Okropnie boję się tej starej szafy. Ależ kochanie, naprawdę boisz się szafy? Wobec tego muszę ci o niej opowiedzieć. To bardzo stara szafa. Dawno, dawno temu pewien bogaty człowiek zamówił ją dla siebie u mistrza stolarskiego. Życzył sobie, żeby była naprawdę wielka i elegancka. Po wielu latach bogaty człowiek podarował szafę swojej córce w prezencie ślubnym, a ona trzymała w niej swoją haftowaną bieliznę i piękne obrusy, opowiadała ciocia Zosia. A może trzymała w niej wytworne stroje i suknie balowe? Zamyśliła się Eliska. Kto wie, może masz rację, roześmiała się ciocia Zosia. Poza tym jestem pewna, że w tak ogromnej szafie jej dzieciaki mogły się znakomicie bawić w chowanego. A jak to się stało, ciociu, że szafa trafiła tutaj? Mój dziadek kupił ją podczas jednej ze swoich dalekich podróży i podróżowała z nim przez dalekie lądy i morza, aż dotarła do naszego domu, opowiadała dalej ciocia Zosia. A kiedy moja mamusia wychodziła za mąż, westchnęła ciocia, szafa była jej ślubnym prezentem. A jak wtedy ubierały się kobiety? Zainteresowała się Eliska. Czy nosiły długie suknie? Tak, długie suknie i wielkie kapelusze, odparła ciocia. Zobacz, mam tu portret mojej mamusi. Widzisz, jaki piękny kapelusz? Rzeczywiście, ten kapelusz jest naprawdę wspaniały, zachwyciła się Eliza. I w ogóle twoja mama jest bardzo ładna. Czy teraz jeszcze będziesz bała się starej szafy? Spytała ze śmiechem ciocia. Chodź, pokażę ci, co w niej trzymam. Ale nie mów nikomu, co tam jest, bo to tajemnica. Ciocia Zosia otworzyła szafę. Ojej, ojej, krzyknęła Eliska. Same konfitury, a ile kompotów! Jasne, ciociu. Teraz nie boję się tej starej szafy. Weźmy słoiczek dżemu truskawkowego, przyda się do deseru. Podasz mi, Elisko? Poprosiła ciocia, a Eliza zrobiła to bardzo chętnie.